Panie prezydencie, a gdyby wtedy nie te trzydzieści pięć procent, a sto procent do, se-, do Sejmu opozycja dostała, to myśli pan, że Polska szybciej by się zmieniła?
Wie pan, Polska, po, moż, można by dostać i sto procent, ale istniała ordynacja wyborcza uzgodniona przy okrągłym stole, która wyznaczała maksymalny pułap tego, co Solidarność może wziąć w formie mandatów w Sejmie. Stąd tak wielkie znaczenie wygrania w Senacie dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego. W Sejmie można było tylko sięgnąć po jedną trzecią i ona została wygrana. Przegrała, co też miało wymiar symboliczny, lista krajowa, na której szła cała wierchuszka partyjna i wojskowa także do wyborów, święcie przekonana, że też wejdą do Sejmu. Nie weszli. To był więc zimny prysznic, który podziałał w sposób naprawdę zbawienny dla, na rządzących.
Zachęcam Państwa do wznoszenia kolejnych toastów, zachęcam Państwa do spędzania miło czasu ze sobą, wspominania.
I od tej pory można mówić o, już o zakończeniu wojny, takiej walki y, o kształt Polski.
I chciałbym też zgodnie z pewną tradycją powiedzieć, że jeśli chciałby ktoś zabrać głos, wspomnieć coś, co utkwiło w jego pamięci po tych wyborach czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, podzielić się jakąś refleksją, absolutnie mamy otwartą scenę i zapraszamy.
Od tej pory, od tego momentu, y, od powołania rządu Tadeusza Mazowieckiego rozpoczęła się wspólna praca nad głęboką przebudową Polski. Głęboką i mądrą.
Ja szczerze mówiąc wspominam go ze sporą frustracją, dlatego że nie skończyłem wtedy jeszcze osiemnastu lat, więc nie mogłem głosować. I byłem w takiej sytuacji, że moi koledzy już szli i oddawali głos czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, a ja jako jeszcze niepełnoletni nie mogłem oddać tego głosu i byłem bardzo tym sfrustrowany, ciesząc się oczywiście z tej niesamowitej wolności i z tego przełomu, który wtedy nastąpił. Ale pamiętam, że dla mnie to była taki też, taka też frustracja wynikająca z tego, że koledzy już brali udział w tym święcie demokracji i przełomu, a ja jeszcze nie, bo jeszcze nie miałem dowodu.
Ale to była taka lekcja na przyszłość. Widział pan starszych, którzy zagłosowali po raz pierwszy w tych częściowo wolnych wyborach, więc...
Znaczy lekcja z tego była taka, że od tamtej pory głosuję w każdych wyborach i rzeczywiście e, mało było takich, które opuściłem z powodu jakichś wyjazdów, bo wiem, jak wielką wagę po prostu ma nasz głos i jak wiele może zmienić. osiemdziesiąty dziewiąty rok był tego przykładem, ale ja myślę, że to był też niesamowity, wspaniały przykład tego, że możemy poprzez kompromis dochodzić do dobrych rozwiązań, bo to był także wielki, wielki narodowy kompromis, czemu, któremu zawdzięczamy trzydzieści lat naszego rozwoju, demokracji, wolności, e, swobody i po prostu tego, że te trzydzieści lat przeżyliśmy właściwie jako jeden wielki, niesamowity karnawał.
Prezydentowo, przepraszam, chciałem zapytać, jak pani wspomina ten dzień sprzed trzydziestu lat?
Wie pan, wie pan co to jest? Ja wtedy byłam w mocno zaawansowanej piątej ciąży.
To mąż mówi przed chwilą.
<laughs> Więc było ciepło, gorąco.
A nie będę ukrywała, że byłam wtedy dużo młodsza, o te trzydzieści lat młodsza i miałam kłopot ze słowem kompromis. Wychodziłam z założenia, że albo wszystko, albo nic. Więc tu przed chwilą spotkałam naszego przyjaciela, dzień dobry, Marcina Nawrota, z którym się strasznie kłóciliśmy. On miał rację, to ten człowiek, którego fantastyczne zdjęcie jest takie, jak on wywiesza wyniki e, wyborów w jednej z komisji. E, I on miał rację, my, ja, myśmy wtedy u-, uważałam, że, że jak, jak nie ma wszystkiego, to kompromis mnie nie interesuje. I trwałam w tym, w tym zapalczywości do momentu ogłoszenia wyniku wyborów, gdzie oczywiście natychmiast ta zwrotnica się przekręciła i była wielka radość.
A niech pani powie, czy trzydzieści lat temu w ogóle pani myślała o tym, że pani i pani męża e, życie tak się potoczy?
Ale absolutnie nie. Powiem, powiem takie osobiste doświadczenie mamy. Był w rodzinie wuj, który jedyny mówił przez cały czas, że, a, że tylko tutaj on wie z przepowiedni takiej czy innej, że to Polska jeszcze koniec i, i ten związek się rozleci. No, jak wyznaczał nawet datę. Jak ta data się nie, nie mijała i to się nie stawało, e, no to wyznaczał następną. I myśmy go troszeczkę z, z takim przymrużeniem oka na niego patrzyli, a okazuje się, że to on miał rację. I powiem, że on dożył tej wolności.